Na domu, jednym z wielu w Kalkucie, które założyła i prowadziła Matka Teresa z Kalkuty, istnieje taki napis. Twoja dobroć zostanie zapomniana już jutro. Czyń dobro mimo wszystko. Przez wiele lat ten tekst przypisywano autorstwu Matki Teresy z Kalkuty. Jak się potem okazało, ona go tylko rozpropagowała. Autorem był młody chłopak, który miał 19 lat. To był rok 1968. Studiował wtedy na Harvardzie. Był studentem drugiego roku i napisał podręcznik dla studentów liderów, w którym zawarł kilka myśli, które zostały nazwane paradoksalne przykazania. Chciałbym ten tekst dzisiaj przytoczyć i pójść trochę dalej. Brzmi on następująco. Ludzie są nierozumni, nielogiczni i samolubni. Kochaj ich mimo wszystko. Jeżeli czynisz dobro, to ludzie oskarżą cię o egoistyczne motywy. Czyń dobro mimo wszystko. Jeżeli odnosisz sukcesy, zyskujesz fałszywych przyjaciół i prawdziwych wrogów. Odnoś sukcesy mimo wszystko. Twoja dobroć zostanie zapomniana już jutro. Czyń dobro mimo wszystko. Szlachetność i szczerość czynią cię podatnym na zranienie. Bądź szlachetny i szczery mimo wszystko. To, co budujesz latami, może runąć w ciągu jednej nocy. Buduj mimo wszystko. Ludzie naprawdę potrzebują twojej pomocy, mogą cię jednak zaatakować, gdy im pomagasz. Pomagaj im mimo wszystko. Dasz światu to, co masz najlepszego, a otrzymasz cios w zęby. Dawaj światu najlepsze, co masz mimo wszystko. Dzisiejszy fragment z Dziejów Apostolskich opowiada o historii, która budzi takie paradoksalne emocje. Święty Paweł i Barnaba przybywają do Antiochii Pizydyjskiej. Ten dzień to szabat. Tego dnia Żydzi gromadzą się w synagodze. Wchodzą do synagogi, a wraz z nimi przychodzą inni Żydzi, którzy się wokół nich gromadzą. To są pobożni prozelici, to są inni Żydzi i oni okazują zainteresowanie tym, co Paweł i Barnaba mówią. Za tydzień, kolejny szabat, gromadzi się prawie całe miasto w tej synagodze. Barnaba z Pawłem nauczają, ale Żydzi, ci, którzy do tej pory byli nauczycielami, są zawistni, są zazdrośni. Autor Dziejów Apostolskich, święty Łukasz, mówi wyraźnie, że ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł.
Zobaczcie, kiedy odnosisz sukces, to niewielu jest ludzi, którzy się umieją tym ucieszyć. Wręcz przeciwnie, ludzie ci zazdroszczą, są zawistni i będą cię niszczyć. Żydzi poszli jeszcze dalej. Oni podburzyli wpływowych Żydów, podburzyli wpływowe niewiasty i wydalili Pawła i Barnabę ze swojego miasta. Nie znosili konkurencji. Czuli się zagrożeni. To tylko mali ludzie czują się zagrożeni, kiedy inni odnoszą sukcesy, bo ludzie wielcy to się ucieszą. Bo jeżeli ty będziesz odnosił sukcesy, jeżeli tobie się będzie lepiej powodziło, to dla ludzi wielkich to nie jest powód do zawiści i zazdrości. Wręcz przeciwnie, bo jak ty będziesz miał lepiej, to ja będę miał lepiej. Przyglądajcie się swoim emocjom, temu, jakie uczucia rodzą się w waszych sercach, gdy sąsiad kupi nowy samochód, wnuczka sąsiadki dostała się na studia, a twoja się nie dostała. On pomalował dom, wyremontował dach, założył solary, a ty dalej palisz w piecu. Jego dzieci odnoszą sukcesy, a twoje nie. Kogoś chwalą, kogoś podziwiają, a ciebie nie. Jakie uczucia wówczas tobą targają? Co wówczas czujesz? Czy nie jest tak, że podobnie jak Żydów niszczy cię zazdrość, bluźnisz tym ludziom, rzucasz oszczerstwa, by ich zniszczyć i najchętniej byś pozbyłaby się tych ludzi, żeby nie byli dla ciebie zagrożeniem. Ten fragment po coś został napisany? Bo ludzie się nie zmieniają. Ludzie są tacy sami. Ważne, co w nas wygrywa. Nie bądźmy zawistni, nie bądźmy zazdrośni, nie bluźnijmy, cieszmy się z sukcesów innych. To i wtedy do nas coś trafi. I my coś osiągniemy. Negatywne emocje budzą tylko negatywne rzeczy, a pozytywne emocje budzą pozytywne rzeczy. Bądźmy tego świadomi. Amen.